Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj będę sadzić tulipany. Wiem, jest późno, ale złapałam fazę na tulipany, a ponieważ cebulki były już w promocji takiej powyprzedażowej, posezonowej, więc no, postanowiłyśmy z mamą kupić trochę cebulek tulipanów, ale w tym roku postanowiłam, że się nie poddam i nie będę karmić myszy. Dlatego tulipany będę sadzić w tym roku w takich doniczkach wyłożonych siatką. Dno jest wycięte i ta dziura jest zasłonięta siatką metalową. Dodatkowo jeszcze przygotowałam sobie kapturek, którym na razie przykryję. Po prostu gdyby był śnieg, myszy nie będą mogły wejść od, od góry. Natomiast wiosną, jak tulipany zaczną wschodzić, to po prostu tą wierzchnią pokrywkę zdejmę. <clears throat> Tych tulipanów kupiłam sobie trochę. To jest, zdaje się, pełny czerwony. Tutaj jest taki biało-fioletowy. Tu niebieski papuzi. A i jeszcze kupiłam szafirki takie ładne z postrzepionymi płatkami. Także trochę tych tulipanków tutaj jest. Kupiłam jeszcze cebulki lilii, ale nad nimi się zastanawiam i chyba przechowam je po prostu w nieogrzewanym garażu do wiosny i posadzę je dopiero wiosną. Także czas zabrać się do pracy. Na razie pokażę Wam, jak przygotowałam właśnie te dna doniczek, żeby je osłonić tą siatką, jak dopasowałam tę siatkę, żeby to jakoś tak ładnie się trzymało. Wycięłam sobie takie kwadraty z siatki, tak mniej więcej większe od dna o około cztery te kratki. Ta siatka ma wielkość oczka osiem dziesiątych centymetra, osiem milimetrów. I teraz robię dwa nacięcia z tej strony. Przekręcam, przytrzymując siatkę i z kolejnych trzech stron też robię właśnie takie nacięcia. Tak.
W sumie najgorsze w tym wszystkim to jest cięcie siatki. Te nożyce są bardzo fajne, ale zaczepiają o siatkę i to się bardzo niefajnie tnie. No ale jakoś sobie trzeba radzić. No i trzeba uważać, żeby się nie skaleczyć. I teraz odginam te części środkowe, które są tutaj w ten sposób. Tak. Teraz to odsunę, żeby może było lepiej widać. Tak. I teraz dopiero odginam te rogi. Rogi troszeczkę zaginam w tą stronę. Tak. Tak. No i teraz doniczka do góry nogami. I trzeba to delikatnie włożyć do środka. I trzeba uważać, żeby się nie skaleczyć. Można to robić w rękawiczkach, ale te druciki zahaczają mi się o rękawiczki i jest mi niewygodnie. Dlatego wolę to zrobić delikatnie samymi rękami. Tak, aha. Zaraz, moment. Tak, jeszcze raz. I tutaj trzeba przez ten rant przejść, żeby się nie zaczepiały te druty o rant. Delikatnie. Tak. O. O, i już mamy siatkę w środku. I tam trzeba po prostu to tak podociskać. Można, bardzo dobrze się dociska, o, w ten sposób. Tymi rączkami od nożyc tam do środka, tak żeby zagiąć te oczka, żeby dokładnie pasowała. O. Mam nadzieję, że tam coś będzie widać. Tak. No i już mamy gotową doniczkę. Mysz mi tutaj na pewno nie wejdzie, a tulipany spokojnie będą sobie rosły. Dno mam już zrobione i teraz przygotowuję górę. Trzeba wyprostować trochę siatkę. Przykładam tak, zaginam. Trzeba uważać na palce. Tak, tak. I teraz rogi. I tutaj o. I tak, i tak. O.
No i jest taki koszyczek metalowy przygotowany do posadzenia tulipanów. I tutaj posadzę niebieskie papuzie. I zobaczcie, te cebulki są naprawdę bardzo ładne. Mimo że to są cebulki z takiej wyprzedaży posezonowej, no to są naprawdę ładne. Są duże, zdrowe, nie są zapleśniałe. Także naprawdę sklep się spisał. Wyglądają bardzo ładnie. I teraz do tej mojej doniczki tutaj wsypuję ziemię. Tak mniej więcej około czterech do pięciu centymetrów. Troszkę ugniatam, ale tak nie za bardzo. <clears throat> I układam cebulki. Zobaczę, może w ten sposób, w takie kółeczko. Powinny się zmieścić. Pięć tulipanków nie zajmuje dużo miejsca. O, i na środek jeszcze jeden. Tak. O. Teraz tutaj. O. <clears throat> I tak posadzone tulipanki trzeba teraz przysypać po prostu ziemią. Ja mam tutaj ziemię trochę wymieszaną z tymi przekompostowanymi liśćmi, także też fajnie, bo nie będzie taka zbita. Ja mam ziemię, tak jak mówiłam, bardzo ciężką, taką ilastą. I tutaj koło doniczki też trzeba ładnie ugnieść. Pokrywka mi się tutaj kręci pod rękami. O tak. I nakładam moją pokrywkę. Trzeba docisnąć.
O. Tak. I w ten sam sposób posadzę wszystkie moje tulipany. Tutaj trochę tej ziemi trzeba nagarnąć. O tak. I już mam jedne posadzone i w ten sposób wszystkie będą zabezpieczone przed myszami. I może wreszcie mi myszy nie zjedzą. Pamiętam, jak kupiłam takie zielone koszyczki. No i niestety efekt był taki, że <clears throat> te tulipany, które były sadzone bez koszyczków, no to została połowa tu sadzonek. Natomiast te, które były sadzone w koszyczkach, nie wzeszedł ani jeden. Po prostu mysz, jak już weszła do tego koszyczka, to kręciła się w kółko i jadła co popadło. No więc zeżarła wszystkie tulipany z koszyczka. <clears throat> Ale może tym razem się uda. No, tulipany są piękne, ale przez kilka lat nie kupowałam, właśnie dlatego, że zjadały mi je myszy. Mam już wszystkie tulipany posadzone. Siedem doniczek z tulipanami, okryte siatką od dołu, od góry. No i zobaczę, czy ten mój sposób się teraz sprawdzi. Jeżeli ten sposób się sprawdzi, to w przyszłym roku użyję szerszych doniczek, takich w jakich y, producenci używają do y, hodowania chryzantem. One są szersze, także tutaj będą fajniejsze. No ale nie mam takich doniczek, musiałabym kupić, ale zależy mi na czasie, bo jest już późno. Zapowiadają takie no, głębsze przymrozki w najbliższych dniach i ta ziemia może trochę bardziej podmarznąć. A w przyszłym roku zobaczę, może kupię właśnie parę takich szerszych doniczek. Tak wyglądają moje tulipany zabezpieczone przed myszami. No i jeszcze zaraz posadzę szafirki, ale szafirki to już posadzę tak normalnie, <laughs> jak zwykle się sadzi. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.